O tym, że trzeba dbać o ziemię, chyba nie muszę was przekonywać, spytała któregoś dnia mama Antka i Ali. No pewnie, że nie! Jednocześnie zakrzyknęły bliźnięta. No właśnie, zbliża się Dzień Ziemi i pomyślałam sobie, że każdy w naszej rodzinie mógłby złożyć jakieś ekologiczne postanowienie z tej okazji, zaproponowała mama. Antek podrapał się po głowie, Ala zaczęła się bawić swoimi rudymi warkoczami. Dzieci badawczo zerkały na siebie, ale nie zabrały głosu w tak ważnej sprawie. Mama, widząc ich zakłopotanie, zaczęła. Postanawiam, że od dzisiaj postaram się kupować więcej płynów w szklanych, zwrotnych butelkach i że na zakupy będę zawsze zabierała płócienną torbę. Tata, który cały czas przysłuchiwał się rozmowie, zabrał głos. Wyobraźcie sobie, że jeszcze kilka lat temu nie było w sklepie mleka w kartonowych lub plastikowych butelkach. Mleko dostępne było tylko w szklanych butelkach, które nie miały nakrętek, tylko miały kapsle ze sreberka. To w waszych czasach było bardziej ekologicznie, zauważył Antek. Można tak powiedzieć, odpowiedział tata. No, ale ja chcę tutaj złożyć moje postanowienie. W tym roku sadzonki pomidorów posadzę w opakowaniach po jogurtach i nie będę kupował w tym celu nowych plastikowych doniczek. Brawo, tata! Pochwaliła tatę Ala. Faktycznie to dobry pomysł, powiedziała mama. Ale teraz pora na postanowienia Ali i Antka. Wymyśliliście coś? Antek wyprostował się na krześle i rzekł. Będę zakręcał wodę, gdy myję zęby. Będę odkręcał ją tylko na początku i na końcu mycia. Mamo, czy to dobre postanowienie? Wspaniałe, powiedziała mama. A ty, Alu? Mm, pomyślałam sobie, ale nie wiem, czy to dobry pomysł, że opowiem o Dniu Ziemi w naszym przedszkolu i powiem dzieciom, żeby nie śmieciły. I będę tego pilnowała. Ala, to wspaniały pomysł, powiedział tata. Ja też mam jeszcze jeden. Zapraszam Was na ekologiczny spacer po lesie. Spacerując zbierzemy wszystkie napotkane śmieci i w ten sposób już dzisiaj przygotujemy kawałek ziemi do jej święta. Chwilę później cała rodzina ruszyła na ekologiczny spacer wyposażona w wielkie worki przeznaczone na odpady. Worki szybko się zapełniły, co było dowodem na ogromne zaśmiecenie naszej planety. W przyszłą sobotę cała rodzina planuje kolejny spacer ekologiczny. Wybierzesz się z nimi?